Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a dzisiaj Popit Escape Obby Parkour. Więc co, zaczynamy, ale najpierw zanim zaczniemy, to pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę, subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem i napiszcie jakieś może świąteczne słowo, bo dzisiaj jest rocznica od założenia mojego kanału. Mój kanał ma już 2 lata i wszystkim dziękuję, bo tyle uzyskaliśmy subskrypcji, jak nawet nie pokazuję twarzy. Naprawdę jestem tak z Was dumna, więc to zaczynamy. No i mój kanał ma już 2 lata. Jezu, jak się cieszę. I cieszę się, że tyle mi się udało uzyskać, a nie pokazuję normalnie twarzy. Mam nadzieję, że następna rocznica będzie już 1000 subskrybentów. To jest mega essay. I na razie jest mega essay. No. <laughs> Hihi. Ogólnie. No nie, to już nie jest takie mega essay. Uff. I ogólnie chcę Wam jeszcze raz bardzo podziękować za te już 2 lata razem i za te 310 subskrypcji. Auć. Tu jest ogólnie 50 stage'y. Uda mi się chyba je przejść na jednym odcinku. Bo pamiętam, że już kiedyś to przechodziłam. Ale kiedyś, kiedyś. Więc no, idziemy. A, i jeżeli chcecie filmiki z jakimiś gośćmi, to napiszcie w komentarzu. Dajemy różowe. <gasps> O ja! Hopa. Hopa. Hop. Lecimy. O. Okej. A jeżeli moje filmiki się Wam podobają, to zostawcie łapki w górę. Ale to już mówiłam na początku filmu.
<gasps> Łoja. Lecimy. A jeżeli chcecie też daily, to napiszcie coś świątecznego. Jakieś, nie wiem. No coś tam napiszcie i napiszcie, że chcecie daily. Ale w tym tygodniu tego nie zaczniemy. Chyba że w czwartek wrzucę dwa filmy. Nie wiem, jak tam będę woleć. Uff. Tu się teraz jakby tak opa, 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 opa. I teraz tutaj przechodzimy. I oczywiście link nie będzie do tego, bo ja nie potrafię zostawiać akurat linków. Jako gier w Roblox. Nie wiem, jak to ludzie w ogóle robią. Dlatego ja zostawię tylko nazwę, żebyście mogli wpisać sobie w Robloxa. Jeżeli ktoś ma, bo wiem, że na pewno ktoś tu nie ma Robloxa. Chyba. Ale na pewno są tacy. Jakby to ja nie chcę nikogo obrazić, żeby tak nie było, ok? Jesteśmy umówieni, ja nikogo nie obrażam. A jeżeli nie macie Robloxa, to możecie jakąś koleżankę spytać, czy możecie pożyczyć telefon, jeżeli ma Robloxa i możecie razem w to zagrać. Okej. O, o, o. No nie. Najgorzej. To jest najgorsze. A i ogólnie wszystkich chciałam tu pozdrowić, którzy mnie oglądają. O! To trzeba przeskoczyć. Naprawdę? W ogóle Jak chcecie jakieś filmiki, jak bym na przykład reagowała na moje stare filmiki, w sumie na mój pierwszy filmik, albo na jakieś czyjeś, na przykład Trum Trum, albo jakieś też takie śmieszne i nietypowe, możecie pisać w komentarzach nazwę, a ja chętnie to jakby... Aha. Ja szłam do tyłu. O, lizaki. Wy nie wiecie, jaki tu jest stres na lizakach. Okej. Nie kliknęłam, żebym mogła... No ej, ja to dotknęłam, jak dotknęłam, to piszcie w komentarzach. Teraz dotknęłam. Przepraszam, że się drżę. O! Hopa! Hopa! O Jezu, czuję się jak na Ninja Warrior. Jak oglądacie Ninja Warrior, to nie wiem co. Możecie napisać w komentarzach. Ogólnie ten odcinek trwa dopiero 7 minut. No dobra, w 7 minut powinnam już być na samym końcu. Dajmy. O, ja wszystko zgadłam. Albo żebym reagowała na jakieś piosenki. O, też może być. Piszcie. Ogólnie w tym filmie komentarze będą otwarte i w następnych też. Bo już mi jedna youtuberka, która będzie też w opisie, mi powiedziała, jak żeby robić, żeby były komentarze. Co jest? Ja tej kulki nie mogę dotykać? Czy to mi zaliczyło, że ja niby spadam? Nie wiem. Dobra. Nie wnikajmy, okej?
I tu nie jest tak jak w Squid Game, tylko po prostu tak. Tylko po zielono. Tu nie można dotknąć tego niebieskiego. Fajne. Ogólnie to tą grę mega polecam. O, prawie. A, no i oczywiście miłego tłustego czwartka. Jak będziecie jeść pączki, napiszcie w komentarzu. Sorry, że wszystko w komentarzu, ale nie wiem, co robić. Idziemy do góry. I zjeżdżalnia. O nie. Ludzie to przechodzą, że to na tym normalnie skaczą i nie spadają. A ja to co? Uff, za drugim razem. O, 47 już? Jak to szybko leci. Aha, czyli... Ta kula mi zawsze przeszkadza. Nie, poczekajmy, aż ta kula zniknie, okej? Okej, ja jestem na razie najwyżej. Jupi! Przeszłam. O, mega jump. Ohohoho. <gasps> Teraz możecie zobaczyć. Tak to wygląda. High jump. O. Normal jump. Small jump. Idziemy teraz. Slow speed. Ok. Normal. Fast speed. Co mi się stało z moją skórą? To już poproszę białą. Okej.
Tu nawet jacuzzi ktoś zrobił. Ale nie da się umyć. Dobra, jeżeli podobał Wam się odcineczek, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, co to mówiłam wcześniej, czyli czy chcecie daily, jakiś wesoły komentarz, że mamy już 2 lata razem i czy obchodzicie tłusty czwartek. Więc do zobaczenia, pa pa!